Witam, pokażę Wam, jak wygląda malowanie impregnatem jedna warstwa Altaxa, którego wydajność jest 6 metrów z litra. Początek powiem od razu, że nie jest to jakoś specjalnie ochronny impregnat, bardziej dekoracyjny. Ja już tutaj troszkę zacząłem nim malować. Od razu powiem, że ta opcja nie kapie, no to jest lekka ściema, bo kapie i nawet trochę się nim pochlapałem. Jeśli chodzi o czy szybko schnie, to rzeczywiście szybko schnie. Chroni przed czynnikami atmosferycznymi. To jest z przymrużeniem oka, więc tutaj bardziej ten impregnat nadaje kolor. Jeśli chcecie, żeby to chroniło drzewo, no to trzeba sobie wybrać coś lepszego, na pewno droższego. Ja już trochę tym impregnat... A, pokażę w ogóle jak to wygląda. Więc się nie zdziwcie, po otworzeniu to nie jest zepsute. To takie ma być. To jest taka formuła żelowa. Właśnie niby nie kapiąca, no ale mimo wszystko kapie. Ja mam tutaj kolor palisander. No, w każdym impregnacie palisander wygląda inaczej. No w tym mogę pokazać już, jak wygląda to po godzinie malowania. A wygląda to dokładniej mówiąc tak, na takim płotku. Tak to wygląda. No i oczywiście to jest po jednej warstwie, tak jak producent sobie zaleca, jedna warstwa. Ja widzę, że no przy malowaniu drugi raz tym impregnatem widać, że kolor jest ciemniejszy. Myślę też, że lepiej to wygląda. No, ta jedna warstwa to też z przymrużeniem oka. Tak wygląda płotek bez impregnatu, tak wygląda z impregnatem. Z daleka. Nie każdemu może się ten kolor palisander podobać. Mi osobiście średnio się podoba, widziałem ładniejsze kolory w impregnatach palisandra. Pokażę jeszcze jak się tym maluje.
Nie będziemy tu robić Picassa. Pokażę tylko, jak to kryje. Oczywiście jak się maluje, to impregnat jest mokry. Ten kolor jest dużo ciemniejszy. Jak przesycha, robi się taki jasny. Ale maluje się przyjemnie, no chlapać chlapie, więc trzeba się przygotować na to, że trzeba może coś zabezpieczyć albo ubranie mieć odpowiednie. I to w zasadzie tyle, bo to jest wodny, na bazie wody impregnat, dlatego szybko schnie. Bardzo popularny, ale myślę, że popularny dlatego, że jest po prostu tani i producent twierdzi, że jedna warstwa wystarcza. No ja jakiś tam zachwycony nie jestem. Ale każdy wybiera co chce, tak to wygląda. Jeszcze pokażę, co tutaj producent na puszce obiecuje. Co można tym malować? Płoty betonowe, płoty drewniane, donice. No wszystko w zasadzie, co jest z drewna. Myślę, że bardziej elementy nieheblowane, bo myślę, że na heblowanych ten impregnat miałby problem. No 6 metrów z litra, czas schnięcia 2 godziny. No i rzeczywiście, no schnie szybko i zalecana jedna warstwa. No tutaj to bym akurat polemizował z jedną warstwą. Powiem tak, no jest dużo, dużo, dużo innych impregnatów lepszych. Ale każdy wybierze sobie coś dla siebie. Ten taki impregnat 10-litrowy tutaj, ja mam piątkę, 10-litrowy kosztuje 99 zł. Więc cena jest kusząca, ale za na przykład 160 zł można kupić impregnat Sadolin albo drewnochron, który będzie dwa razy bardziej wydajny i będzie lepiej chronił drewno, więc warto rozważyć, nawet kupując 5 litrów lepszego impregnatu niż 10 litrów Altaxa jedna warstwa.
No i dobra, dzięki. Do następnego.